Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejne nagranie, kolejne wideo z serii Chillout po pracy, czyli krótki wypad kilkugodzinny na łono natury, a tym razem zapraszam Was do lasu i odwiedzimy miejsce, o którym już trochę zapomniałem, bo tak naprawdę w przeciągu ostatniego roku to byłem tu może 2-3 razy, nie więcej chyba, a zabieram Was do miejsca, gdzie właśnie około roku temu zbudowałem szałas w lesie. Muszę powiedzieć, że byłem tu niedawno, jakiś tydzień temu czy dwa, zobaczyć, co się dzieje, czy w ogóle szałas stoi, ponieważ no, były okropne wiatry przez te ostatnie 2 miesiące. Przychodziłem tędy i zajrzałem, no okazało się, że na szczęście szałas stoi. Zresztą sami zobaczcie, jak wygląda, a ja wam powiem, co w nim zrobiłem. Ja już widzę mój szałas i ciekawy jestem, czy wy go widzicie. Dobrze jest ukryty. O, teraz zapewne go już widzicie. I tak się prezentuje po okołorocznej nieobecności ten mój szałas. Co tu trochę naprawiłem ostatnio, tak jak wam powiedziałem. No przede wszystkim wyściółka, nowa wyściółka całkowicie. Zaraz wejdziemy do środka i was oprowadzę po włościach, ale no wygląda to już fajnie, jak się rzuci taką świeżą wyściółkę i fajnie się na tym leży. Troszkę pouszczelniałem patykami, trochę liśćmi. Oczywiście wszystko to jest zbierane, jak wiecie, z tego, co spadło. Nic nie ścinałem, nie zrywałem, nie rąbałem żadnego drzewa. Też jest go tu mnóstwo, ale tak jak mówię, wszystko naturalnie spadło. No i tak prezentuje się z daleka. Całkiem fajnie ukryty. Myślę, że wybrałem świetne miejsce, bo naprawdę dopiero trzeba tutaj podejść do niego jakieś 15 metrów, 10-15 metrów, żeby go zobaczyć. No i trzeba jeszcze wiedzieć, gdzie on jest, bo jeżeli podejdziemy tak całkiem bokiem, 10 metrów, to możemy go w ogóle przejść i nie zauważyć. A teraz zajrzyjmy do środka.
No a w środku pierwsza rzecz, którą zrobiłem, to ten taki ala stolik z kawałka drzewa, który gdzieś tu leżał. Troszkę go obrobiłem. Wyciosałem, żeby tutaj było równiutko. No w środku co? W środku, jeżeli chodzi o wysokość, to nic wiele nie mogę pokazać poza sufitem i po prostu szałas jak szałas. No i powiem, że chciałem tutaj dzisiaj trochę porobić. W moim zamyśle było, żeby zrobić na zewnątrz jakieś miejsce do siedzenia i tam też coś w stylu właśnie tutaj tego miejsca, gdzie już sobie tutaj piekłem tej mojej mini kuchni. No ale niestety muszę Wam powiedzieć, że ten mój szałas jest bardzo blisko drogi. Właściwie nie, jakieś 100 metrów z kawałkiem. Jeżeli jest dużo liści w lato, to tego miejsca nie widać i jest, no nie widać mnie, jest cisza, prawda? Ale na tę chwilę dużo ludzi chodzi z psami, spaceruje i na pewno by mnie tu było widać i słychać, gdybym cokolwiek chciał czy rąbał. No bo chciałem z tych kawałków, które tutaj leżą, jeszcze dużo tego naspadało, właśnie zrobić takie sobie miejsce do kucharzenia. Oczywiście na kuchence gazowej, nie inaczej. Ale chyba będzie tylko samo kucharzenie i chyba znowu tutaj w tym miejscu, w tym szałasie. Zobaczymy, idę się rozejrzeć. Materiału do budowy nie brakuje, jak widzicie, jest tu sporo drzewa, które jest już połamane, pospadało. Tu mamy taki piękny korzeń, ale on jest wrośnięty w ziemię, więc nie będę go ruszał. Na pewno już jakieś zwierzątka, żyjątka go zaabsorbowały. No i tu, jak widzicie, jest mnóstwo tego towaru, więc jest czego budować. A tu mam jakieś ślady dzikich zwierząt, pewnie saren. A tu jeszcze jakieś większe bobki. Także już zauważyłem, że właśnie bywają to czasami sarny.
Przyroda budzi się do życia. Już biedroneczki się obudziły ze snu zimowego. Czy jak tam? Jeżeli chodzi o przyszłe plany, to chciałbym dokładnie w tym miejscu, jak widzicie, zrobić właśnie fotel do siedzenia. Myślę, że tutaj dużo nie będę zmieniał, ale tutaj po środku chciałbym przynieść jakiś fajny pieniek, coś w stylu tego pieńka, albo jakiś duży kamień, jeżeli znajdę. Położę go tutaj po środku i żeby tutaj było miejsce właśnie do gotowania, do kucharzenia, prawda? Fajny taki zakątek. Podoba mi się tutaj właśnie to drzewko, bo można się o nie oprzeć. A do tego dziki rozkopały ziemię. To nie ja, jakby co, ale jak tu będę kombinował, to właśnie mógłbym tej ziemi trochę rozsypać wokoło tego pieńka czy kamienia, tak żeby było bardzo bezpiecznie, jeżeli bym tutaj kiedyś miał kucharzyć, prawda? Także takie plany na przyszłość. Dzisiaj niestety nic nie będę robił poza tym, co już powiedziałem, czyli jajecznica z jaj przepiórczych, także zabieramy się do smażenia. Wszystko byłoby fajnie i dobrze, gdyby nie to, że zapomniałem łyżki albo widelca. Wyskrobałem sobie na szybko prowizoryczną <laughs> łyżkę, ale naprawdę pierwszy raz mi się zdarzyło, żebym zapomniał, no może drugi, zapomniał wziąć jakichś sztućców. Więc poradzimy sobie tym. Jajeczka są bardzo malutkie, zobaczcie. Naprawdę malusieńkie. Ile one mogą mieć? 7 cm? Więcej na pewno nie. No i próbujemy coś z tego zrobić, jajecznicę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak to rozbić za bardzo. Chyba jak zwykłe jajko. Soli i pieprzu, nic więcej. Jestem ciekawy smaku takiego naturalnego. Lubię bardzo jajecznicę z oregano, ale dzisiaj tak bardzo naturalnie. Do tego dodam natkę pietruszki. Może troszkę przesadziłem z tą natką, no ale rzeczywiście tutaj widelec by się przydał na pewno. Z całą pewnością przydałby się widelec. No ale będę musiał sobie jakoś tą prowizoryczną łyżką z drewna poradzić, żeby to skonsumować. No i myślę, że jest gotowe. No i zostaje nam tylko to wszystko skonsumować teraz. Także smacznego. Zobaczę, jak to smakuje. Przepiórcze jaja. Do tego pita oczywiście.
Czy się różnią jakoś bardzo od tradycyjnych jaj? W smaku? Chyba nie. Chyba bardzo podobny smak, bym powiedział. No jakąś delikatną różnicę czuć, ale nie umiem wam powiedzieć jaką. Natomiast nie jest to nic specyficznego. Gdzie mógł powiedzieć, że zdecydowanie różni się od zwykłych jaj, prawda? Całkiem fajne. Spróbowane pierwszy raz w życiu. Mimo tylu lat jeszcze nigdy nie jadłem przepiórczych jaj. Już od dawna o tym myślałem, żeby kupić sobie takie jajeczko i spróbować. Z ciekawości po prostu. Pomidorki malinowe pierwsza klasa. Ja będę konsumował, a wy sobie posłuchajcie odgłosu ptaków. Obecnie najbardziej wyśpiewane są kosy, ale nie tylko. Posłuchajcie odgłosów przyrody. Ciekawostką jest, że te jaja w środku są błękitne, zobaczcie. Taki bardziej chyba nawet kolor seledynowy. No, w środku rzeczywiście różnią się od tych tradycyjnych kurzych jaj. I to jest ciekawe. No dobra, ja zbieram te wszystkie śmieci, pakuję się i za chwilę czas wracać w drogę powrotną.
Także jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to na tyle by było. Tak naprawdę nic wiele się nie wydarzyło. Taki krótki wypad, chill out po pracy. No i co? Nagrałem to wideo tylko dlatego, żeby mieć pamiątkę, że pierwszy raz robiłem sobie jakieś danie. Pierwszy raz je konsumowałem. Pamiątka dla mnie, dla Was. Myślę, że pewnie będzie to dość może nudne nagranie, ale już niedługo, moi drodzy, będę jechał do Zakopanego i tam myślę, że będzie dużo ciekawsze to wideo i odwiedzę fajne miejsce. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia kolejnego materiału, jeżeli jesteście ciekawi, co w Zakopanem zobaczę. A dzisiaj żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!